Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym unboxingu, teście kolejnego mojego nowego nabytku. Jest to dysk zewnętrzny 1 terabajtowy Western Digital My Passport Ultra i to jest Metal Edition. Bardzo mi się podobała ten metalowa edycja, więc taki sobie zakupiłem. Troszkę droższy, ale no cóż, no podobało mi się i musiałem zakupić. Także chciałbym to przetestować. Jaka będzie jakość. Przepraszam, mamy go po prostu, jest USB 2.0 i USB 3.0, ale chciałbym przetestować, czy USB 2.0 odbiega trochę od USB 3.0. W poprzednim teście widzieliście po prostu, że no niestety, ale pendrive na USB 3.0 jeszcze dłużej przegrywał plik niż na 2.0. Czy tak samo będzie z dyskiem twardym zewnętrznym? Zaraz się okaże. Na razie go odpakuję. Oczywiście jest posklejany jak skurczybyk, więc będzie problem, a jak nie, po prostu wezmę nóż i odkleję go. Zastanawiam się po prostu, czy będzie w nim dysk, przepraszam, czy będzie w nim kabel do podłączenia do kompa, bo no, czytałem, że w niektórych po prostu nie ma. Mam nadzieję, że nie będę musiał zakupywać jeszcze do tego kabla. Nie mogę sobie poradzić. Szlak to. Powoli, powoli do celu. Nie chcę rozwalać opakowania. Ja sobie wolę szanować rzeczy, tak jak na przykład to. Zachowywać je w bardzo dobrym stanie. To raczej bym radził to robić tak zawsze. Ok, odklejone. Wyjmiemy. Zaraz się wszystko okaże, czy mamy kabel do niego, czy będzie trzeba kupywać. Czemu on nie chce znowu wyjść? Aha, blokada tu trzyma. Więc co muszę zrobić teraz? Gdzie tego nie odpakowuję? No tak, co teraz? No trzeba go chyba na siłę niestety wyciągnąć, bo co ja zrobię? No i nie na siłę nie pójdzie. Czy ja go mogę inaczej jakoś rozpakować? Niestety nie. Także wyciągniemy go na siłę. No i niestety urwało mi się za toczek. Rano. O i wyszło. Okazało się, że kabel jest, także bomba sprawa. Dla mnie bomba naprawdę. Odpakuję go do końca.
Tak wygląda dysk zewnętrzny. No i design mi się naprawdę w tym podoba. Wygląda jak mała napierśniczka albo coś takiego. <laughs> Nie jestem w stanie powiedzieć, ale bardzo mi się podoba i dlatego kupiłem. Mamy kabel USB do podłączenia. Także wszystko tutaj jest i widzę jakaś instrukcja mała obsługi. I to tyle by było z unboxingu. Zaraz po prostu sprawdzimy jego osiągi. Także zapraszam. Dobrze, także mamy go tutaj przy komputerze. Zrobię przy Was pierwsze podłączenie, żeby było wszystko jasne, jak to wygląda. Podłączamy pierwszy dysk. Kabelek jest krótki, to mogę od razu powiedzieć. To jest <laughs> jedna chyba z gorszych rzeczy tutaj, ale mi się wydaje, że jeśli chodzi do przenośnych, to nie znowu będzie tak źle. Tak wygląda, prezentuje się i tak sobie tutaj świeci nasz dysk. Po uruchomieniu słychać i czuć, jak się uruchamia, jak zaczyna pracować. I na dysku widać My Passport. Już zaraz go uruchomimy. Mamy tu różne pliki, ale ja na razie tutaj nic chyba nie będę instalował, bo to jest tam wszystkie te opcje w chmurze, te wszystkie zapamiętywanie różnych rzeczy i tak dalej, i tak dalej. Także ja to sobie na razie <clears throat> tak zwanym oleję <clears throat> i zrobimy to w ten sposób, że otworzymy, o właśnie jest, otworzymy go na USB 2.0 i zaczniemy przegrywać. To mam oczywiście ten plik, co wcześniej przygotowany. Zaczniemy kopiować i zaczniemy to robić teraz. 10 giga. Uruchomię sobie swój timer. Oczywiście. Chwileczkę już tutaj robię. Uruchamia się wszystko. I kopiujemy. USB 2.0, sprawdzamy, jak wygląda. Jeszcze to zobaczymy szczegóły większe. Co tutaj się dzieje. No i tak to wygląda z USB 2.0. No jak na początek to śmiga nieźle, bo 80 MB, ale teraz już spada. Więc nie wiadomo, jak to się wszystko zaraz potoczy, jaka będzie prędkość. Także zapis skopiuje się i zaraz będę do Was wracał i opowiem swoje odczucia. Ok, jesteśmy przy końcówce. Zostało chyba 500 mega. Średnia prędkość Wczytywania na dysk około 30 MB na sekundę, co nie jest tak złym wynikiem. Przy USB 2.0 oczywiście. Za chwilę po prostu podepnę pod USB 3.0 i tu się wszystko okaże, jak to wszystko będzie chodziło. Jak na razie czas tego na pliku 10-gigowego wynosi 6 minut. Jeszcze troszkę zostało przy końcówce, zawsze trochę przy końcówce zostaje więcej czasu, nie wiem czemu, ale tak tutaj bywa. Także pewnie wyjdzie około 6 minut i 30 sekund samo nagranie. Tak podejrzewam, a jak będzie, zaraz zobaczymy. Ja to wszystko później obliczę i zobaczymy, jaka prędkość była. Dobrze, już jest końcówka. Ostatnie pliki, bo to nie jest jeden plik, tylko troszkę więcej, większa ilość, dlatego także przy innych rodzajach plików może być szybsze działanie. Zastopujemy, wychodzi 6 minut 41 sekund. Zapiszemy sobie. 1. 6 minut i 41. I teraz zobaczymy na drugim sposobie. Ja szybko podłączę do USB 3.0 i sprawdzimy, jak to wyjdzie. Dobrze, mamy podłączone do USB 3.0 i zobaczymy, jakiej tutaj prędkości nabierze zgrywanie po prostu na dysk. Także zacznijmy. Ctrl V i start. Otworzymy jeszcze tutaj więcej szczegółów, żebyśmy zobaczyli. Aha, i tutaj widzę, już różnica jest totalna, bo na samym starcie zaczęło przy 220 MB na sekundę, co już spowodowało, że <laughs> pisze, że 60 sekund zostało do końca. Prędkość spada, bo jak miałaby nie spadać, ale prędkość 100 MB na sekundę to już naprawdę nie jest mało. Także jeśli takiej prędkości nabierze, to za chwilę będzie koniec, ale wszystko za chwilę się okaże, nie będę Wam tego przedłużał, także przeskoczycie za chwilę do końcówki. Ok, jesteśmy po i nie spodziewałem się, że nawet w takiej szybkości nagra się, po prostu wszystko znikło, po prostu kopiowało się z USB 3.0. 2 minuty 20 sekund, więc tak można zapisać sobie tutaj 2 minuty 20. Więc porównajcie sobie, że trzykrotnie, prawie trzykrotnie szybciej zgrało się niż na USB 2.0. Teraz nasuwa mi się tak pierwsza myśl, dlaczego przy pendrive'ie tam Kingstona po prostu, dlaczego przy USB 3.0 przegrywało dłużej? I tak dochodzę do wniosku, że mogła być to moja wina.
Jaka jest tego przyczyna? Sprawdzę sobie już sam. Być może tak było, może nie. Może akurat coś się działo na kompie, coś się instalowało po prostu, bądź pobierało. No, nie jestem w stanie powiedzieć, ale przy takiej prędkości pobierania, zapisywania po prostu, a szczytowania jeszcze więcej, przy takiej prędkości ten dysk naprawdę jest świetny. Jeśli miałbym go oceniać pod względem wyglądu, troszkę duża jest, no jest taka duża cena jak na taki dysk, powiem szczerze, ale co do wyglądu, do jakości i do wykonania wszystkiego, po prostu jestem tym dyskiem zachwycony. Mam nadzieję, że się nic tam nie spieprzy. Jest 3-letnia gwarancja, więc to nie jest też mało. Więc ja bardzo, ale to bardzo polecam ten dysk zewnętrzny, twardy Western Digital Data Travel My Passport. Polecam bardzo serdecznie. Ode mnie jest spokojna 5 na 5, nawet 5,5 na 5, jeśli mogę tak określić. Naprawdę, jeśli jestem użytkownik taki prosty, jestem tym produktem zachwycony. Także dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Jeśli Wam się naprawdę spodoba ten dysk, kupujcie. Możecie kupić nie taki sam jak ja mam, dokładnie ten Special Edition, Metal Edition dokładnie, tylko możecie trochę tańszy, zwykły kupić. Ja zachęcam, ode mnie to tyle. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i zachęcam do subskrybowania mojego kanału, ponieważ co chwilę będę się starał dodawać nowe rzeczy z e-sportu, różne techniki, co kupię, będę się tym dzielił z Wami. Także pozdrawiam Was bardzo serdecznie i trzymajcie się. Na razie.